TPS,
Dzień dobry widzowie, dzisiaj nagrywamy Spidermana.
swoją paczkę PPP, odbierz za pomocą kodu odbioru.
Właśnie dzisiaj go nagrywałem.
Aha. I to musisz wpisać.
Dzisiaj nagrywałem auta, samochody.
I ja potem tego odbieram. Aha.
Jeszcze nagrywam Fortnite. Jeszcze nagrywam to. Dzisiaj nagrywam zbyt dużo odcinków.
Bo jak przyjedzie, to zaczyna.
Wiecie?
Może i takie tam było, no a teraz może były jakieś jeszcze były zapierdalani.
I tutaj chcę w to grać. Nie wiem, co to za gra. Nie wiem, jaki to Spider-Man. Nie wiem, jaki ma kolor. To co to może być?
Z tylko, że to się przesyłka odebrał i pewnie zadzwonił, że nie dostał.
My chyba będziemy musieli pomagać policjantom pomocy broni.
Jakoś droższo, nie?
Ja jestem najmocniejszy w tą grę. Mam nadzieję, ale jak nie jestem najmocniejszy, to musicie zostawić łapkę w górę oraz dzwoneczek.
Nie było czegoś nie cwaniaczy.
O tak, bardzo was proszę, żebyście to zostawili.
Trzeba się zmykać, nie? Kolegów, że ludzie uciekli.
Bo ja nie chcę mieć tylko 6 łapek w górę. Ja chcę mieć 1000 milionów, bo tyle...
Ale wszystko spokojnie, Kasperku, każdy zaczynał od małych łapek.
Dobra.
Każdy tak zaczynał.
Dzisiaj, jak mówiłem, nagrywamy, jeszcze raz powiem, tego Spidermanka. Pyk. Co ja mam zrobić? A, jeszcze ja...
Miasta Randa raczej się wyliże ręce do góry.
Sigma.
Wiem, że cię aresztuję, ale jestem słowny. To należy do mnie.
Normalnie ja tak z góry biję se do nich.
Obróć się. To był szalony dzień. W dodatku matka Daniela przystąpi z nim do programu.
O nie, tam wbija policja.
Dziękuję za dzisiaj. Wiele się nauczyłem. Dobrze. Myślę, że jesteś świetnym kandydatem na szkoleniowca. Dobrze mi to już zdarzyło. Dziękuję. Nie żadnych prezentu, ale po prostu nie zauważyłeś. Dobrze, że mogłeś zostać detektywem. Zostań. Zaraz wstąpimy do Polanskiej, gdzie ja mama zabrała go na zakupy. Przyjadę do nas. Dzieciaków szybki urodzony. Oblubowałem mamę Błaszczyk. Moja prokuraturze Ciągle nazywasz ich wrogami.
Tak?
To coś, co bronić ludzi przed złymi.
No many, może mi jedna ciemno
Do banku zaraz wlecą. Pum, pum.
Myślisz, że przymknę oko na twoje zagrożenie?
Tak.
To ci pomogłem zamknąć narkotykowego bossa.
Piekarnia, to chyba jest zrobić.
Tylko 40% szansy, że możesz sytuację spróbować.
Żeby się A Łuka gdzieś, a Kaśka jeszcze.
Sprawie.
I no, i koty.
Nie odpowiem za ciebie.
Bijemy go, widzowie. Co to jest za Superman?
Babcia jeszcze cię kupia. Bo by musiała.
I teraz idą wszyscy na mnie.
Ale jeszcze ci już przebiorę. Muszę obejrzeć potem miesiąc taki portfel losowy obejrzeć.
Wtedy rzuca nam to coś.
Czy to ją montowali?
Zablokować ich.
Czy rosół, czy runy, czy pomidorowe, nie wiem.
Rzuca nam sieci. Sieć!
Cześć, skarbie. Co tu robisz? Babcia
Sieć!
Panu może
Jest. Sportowa tak, poza tym nie został dziś znowu i najwidoczniej źle go wychowałem. Jak można oddzielać dziecko od matki w taki dzień? Dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. Wiem. Nauczę się nie Tak. Sytuacja jest skomplikowana.
Widzicie, widzowie, jaki jestem dobry w tą grę. Teraz wchodzą do banku.
Się zaplanowane.
Trzech wchodzą do banku. Tam policja.
Duże wzruszenie.
I musimy tych bronów pokonać. Zobaczcie, biją się z tymi paczałami. I wtedy ja wbijam, robię sieć i lecę.
Wybacz, jeśli nie odpowiadam.
Jestem Spiderman. Nikt mnie nie powstrzyma.
Wiem, że znalazłem salat, ale znalazłam w internecie coś takiego. Przygotuję sobie coś romantyczne. Co zrobiłaś na
Skacz!
Ładne. Przepraszam, ale muszę coś chwilę. Lucy wcale nie nabiera.
Widzicie, widzowie? Jednak jestem w to dobry. Nie wiedziałem. Wiedziałem, że jestem aż taki dobry. To. Właśnie, widzowie, właśnie. To chcę pyk, pyk. Co zrobić? I co teraz mam zrobić?
Nie oczekuję.
Co teraz?
Odmówiłabym, gdybyś się oświadczył.
Nie, to chyba nie tu. Tu mam wejść. Może to? No dobrze. Wezmę to.
Nie interesuje mnie to.
23%. To chyba niedużo procentów, nie?
W takim razie
Muszę wbić 500%, żeby mieć Game Passa. No to 3, 2, 1, start.
Za chwilę, gdzie jest mój kabel?
Jego mam. Gdzie? Spadł.
No pomalutku.
Widzowie, ja na chwilkę przerwałem odcinek, bo muszę podać kabel mojej babuni.
Ty, babunia, to nie jest mój kabel. Ty się podładował pod mój kabel.
Nie, bo to jest cioci.
Nie.
Zapytam, jak rzucić na kogoś klątwę.
Tak.
Jasne.
No, musimy tutaj. No dobra.
Gdzie jesteśmy? Niespodzianka. Nie podglądam.
Dobra, teraz wchodzimy.
Wierzę ci.
Dobra. Dobra.
Wiem, że dzień bez Dominik to nie to samo, więc chciałem zrobić coś wyjątkowego.
Dobra. Ok, ok. To na razie.
Myślałam, że skończysz.
I trzeba reklamę zrobić. Taki zwykle. A ta reklama będzie niedługa, bo już się skończyła. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No i gdzie niby ten X, X, X?
Kupiłeś mi
Gdzie niby ten X? Ja chcę to wyłączyć.
i proponuję
Ja chcę to wyłączyć. Wyłączyć. Wyłączyć.
Dziękuję. Idź się bawić.
To ten nasz księcia z bajki babcia.
Wyłączyć. I zobaczcie, znowu trzeba wychodzić wszystkiego. To jest nagrywanie właśnie na YouTube'a. Ciocia. No i znowu trzeba się ładować i ładować.
Jak nagrywasz, to powiedz, to niby da piłkę.
Jak się Jeździło?
Łukasz się połączył z kolegą, położył sobie telefon na biurku, a ja się przyszła przeblekła się.
Cudownie. Ponoć pomogłeś Wade'owi z pomysłem. Poniekąd. Chyba nie przyjechaliście, żeby mi podziękować.
Się przebiegła, Łukasz włazi, pada, mama, ale ty wiesz, że to jest kamerka.
Nie.
Padam, ja pierdolę.
Dostałem prośbę o chwilowe przypisanie cię do innego posterunku. Jakaś odmiana, fajnie.
No, a tam jest z drugiej strony kolega. Z różdżeczką.
Nie fajnie?
Fajnie.
To był Oskar przecież.
Przeniesienie ma potrwać tydzień.
Nie.
Tak.
Taki chłopczyk był.
Nie egzamin.
Ja nie znam tego kogoś.
I zanim zaczniesz kombinować, jak zdać go w przerwie na lunch, komisariat jest o 4 godziny drogi stąd. To kara za wkurzenie szefa związku. Wiesz, że chcę zostać szkoleniowcem.
Fajne to. Co to? No dobra.
Tak. Nie możesz nic zrobić.
Co to jest?
Mam związane ręce.
Nie.
Jeśli odrzucisz przeniesienie, uznają to za niesubordynację.
Nie. Jeszcze chcę pyk.
Nawet jak zdasz egzamin, postępowanie dyscyplinarne uniemożliwi ci zostanie instruktorem.
To ja muszę dalej walczyć.
W takim razie podejdziesz do kolejnego. Kiedy będzie? Za 2 lata.
No czemu go chcą walić?
Nie wiem, ja nie słyszała, co on godą.
Wersja polska Alma Media Group.
Ten tutaj, no łapki w górę i łapki, i
Ja.
Andrzej Browarski.
łapki.
Czytał Jacek Brzostyński.
A jak chcesz nagrywać, no to coś się robi w pokoju, gdzie nie ma nikogo, masz cicho.
Najlepiej w ubikacji.
Bo oni nas będą słyszeć też, wiesz, że my rozmawiamy. Wiesz, i później co się za dzisiaj idzie.
No to cicho być. No
Ja, my będziemy cicho.
Ja? Chyba za palca łazić.
to po co gadacie? Zrujnowacie?
Weź daj może katar.
Zrujnujecie?
O.
Te, a ty masz pyralgina jeszcze w ogóle?
Mhm.
No to widzę, że jesz ją.
Lecę.
Ja tam nic nie widzę.
Jedna tam jeszcze dwie. To ulica się starczy i to się kupi.
No.
Bo to musi iść.
Kurwa, co my tak pożarło?
Jedzie i siada na autobus, nie jedzie.
Ja jestem ze strony w końcu.
Jest podniesione.
To i tu nie wyjdzie jak te orężady.
No pewno.
Dobra,
Maria z Przedmieścia.
Ja.
Nie możesz wejść na moją stronę.
Czekaj, gdzie ta? Ja się cieszę, że się z przedmieścia.
Moje. Dawaj to. A masz. Bum, bum.
Wiesz, no, ja nie obiecuję ci romantycznej miłości, ale kocham cię. Jestem Marysia. Będę dbała o was. Zresztą, jeśli chodzi o seks, Kilka kobiet i wiem, są nieco, także i tego możemy spróbować.
Mariusz, o czym ty mówisz?
O tym, żebyśmy byli rodziną dla Marysi.
Ale to się nie uda.
Dlaczego?
Bo ja kocham Grześka i potwierdzam dać mu drugą szansę.
Jesteś pewna?
Tak. Ja wiem, że się nie martwisz. I dziękuję ci za to, ale swoim przyjacielem jakoś zostanie.
Że właśnie
Okej, dobra, okej, ale znasz moje zdanie. On cię znowu skrzywdzi, zobaczysz.
A co żeś zaś kupił źle?
Że się mylisz.
Bułek w miesiączku.
Niech tak będzie, to jej decyzja. Ale zrobię wszystko, aby obecność tego faceta nie przyniosła Marysi szkody.
No to zobacz, wszystko.
Kończę na dobre z byciem wujkiem. Od dziś zamierzam być ojcem na pełnych prawach.
Ja wiem, że Mariusz ma dobre intencje, ale rozumiesz, że ciężkie się nie jest.
Muszę to zrobić dla banku.
On by się zmęczył i ja. Kocham go jak brata i o relacjach damsko-męskich między nami nie mówię.
Dobra, muszę pomóc tej policji już.
42-latek ciężko przeżył rozmowę z przyjaciółką. Mężczyzna jest przekonany, że Ewa będzie wkrótce żałować, że kolejny raz zaufała Grzegorzowi.
Przepraszam was, ale muszę natychmiast podnieść sobie poziom kofeiny.
Jestem Spider-Man.
Poczta, wiesz, jakieś ulotki, reklamy. No i chyba wiesz coś ze straży miejskiej, nie wiem, ten niezapłacony mandat za parkowanie.
Dzięki. Nie wiedziałam, że dzisiaj będziesz.
A kam poleciał?
No, przyjechała moja mama.
Widzowie, już zakończymy odcinek.
Zabieram Marysię.
Na razie.
Przyjechał